Cielak poszedł kluczyka szukać. U niego zawsze, dzień w dzień szuka kluczyka. Jedyny kierowca. Jak można zgubić kluczyk? Rozumiem, raz. No, dwa. W ciągu roku oczywiście. Ale on za każdym razem, dzień w dzień, położy gdzieś kluczyk i nie czai. I nie wie gdzie. Do szyi mu przywiąże. Będzie chodził z takim kluczykiem przy szyi. Zobaczycie, jaki będzie miał humorek już od rana. Nie będzie można się do niego odezwać. Dalej szuka. Zobaczycie, jaki będzie miał humorek. Jakiego tata. Nie podchodź. Nie będzie można się odezwać dzisiaj przez cały dzień. Będzie miał minę takiego myszołowa. Już widziałem rano, jak wstał, jak szedł. Wariaciku, wiesz, jaki jest problem? No, ciekawy jest. Szuka. A znajdzie dopiero, jak mu pójdę i pokażę, gdzie jest. Idzie. We S-klasie patrzy, czy we S-klasie zostawi kluczyk od samochodu. Tam na pewno go nie ma. Że on S-klasą nie jeździł. Czemu on we S-klasie szuka? Pewnie, że nie ma. Wraca z powrotem. W środku patrzy. Tam nie znajdziesz. Nie wiem, gdzie ten kluczyk leży. Leży w domu, na kominku. Ale wrócić pamięcią do sobotniego popołudnia jest za ciężko. On jakiego tata lubi sobie w życiu pod górkę robić. Wraca. Idzie dalej szukać, ale będzie zły. Ja wam mówię, dzisiaj go zobaczycie w jego prawdziwym obliczu. On nie znajdzie tego kluczyka. Przyjechaliśmy w sobotę po pracy. O godzinie, nie wiem, czternasta, nie, piętnasta. Przyszedł. On zawsze w swoich tych kufajkach, w bluzach zostawia, rzuca do prania i później szuka. Tak samo tłumaczy jemu, jak i mojej żonie. Przychodzicie do domu, wyciągnijcie kluczyk i połóżcie w jedno miejsce. Niech to stanie się waszą rutyną. Róbcie to tak za każdym razem. Za każdym razem, kiedy wchodzicie do domu, miejcie już kluczyk w ręku, aby go położyć, aby go odłożyć w odpowiednie miejsce. Ciekawy jest, co on tam wymodzi, co on tam wymyśli. Ale że w S-klasie szukał, a on zakręcony jest, ale on jest zakręcony. Po kim on taki zakręcony jest? Mój ojciec tak samo. Wstaje rano, on nie wie, gdzie się budzi. W innej czasoprzestrzeni. Tylko że mój ojciec wstaje na dwunastą, ten trochę wcześniej. Ale szuka, ale szuka. Znajdzie dzisiaj ten kluczyk? No, on dzisiaj do roboty na dwunastą pojedziemy. Do pracy, przepraszam. A robią to woły. Nie wiem, iść, znaleźć, pokazać, ale będzie dzisiaj zły, zły. On ma tak jak mój tata, że jak coś nie wyjdzie, albo jakiś stres jest, to oni potrafią tego wyłączyć. Tak, że dobra, stało się. Nie, oni będą tak chodzili, <laughs> jak te mruki. Tak dwa dni, że zanim to się w głowie ułoży i dopiero. Bardzo ciężkie charaktery do życia, no, no niestety. Nie tak ogólnie to spoko, tylko że nie mogą mieć stresu w życiu. O, idzie, idzie. Oho, idzie, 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 idzie. Znalazł, znalazł. Nie, szuka dalej, szuka dalej. Dobra, idzie, bo zły jest.
Mogę go znaleźć.
A gdzie, gdzie, gdzie ostatnim razem go kładłeś?
Ja zawsze na regale był. Bez sensu.
Nikogo nie zostawiłeś pewnie do domu, a w bluzach swoich patrzałeś?
Ja byłem w tych.
W spodniach?
Dobra, idę znaleźć ten kluczyk i zaraz wracam. Najważniejsze, że jedziemy, a kluczyk w stacyjce.
Mi się zrobi na palcu taki bąbelek. Jak go nacisnę, to mi boli. Zawsze jak coś uchwytam i zapominam o tym, że jest bąbelek.
A wiesz, co trzeba zrobić, żeby ten bąbelek nie bolał? Nie naciskać.
Ale... <laughs> Panie doktorze, boli mnie jak wstaję rano. Zawsze wstawać po południu.
A wiesz, co staje po południu? <laughs>
Tak, tak.
Książę ciemności. A zrobimy taki eksperyment. Może na szybko, bo mamy godzinę, która jest ósma. Idziemy po Albanka najpierw, nie? A propos tego, co lubi spać do dwunastej, mamy o ósma.
Halo?
Mamo, dzień dobry. E,
Co to, to nagrywamy?
nagrywamy, ale ja, ja nagrywamy, chciałem zobaczyć, czy Książę Ciemności już wstał.
A co ty, nie.
Jeszcze nie stał? Mamo, to wiesz, wiesz, co się robi w takiej sytuacji. Garść zimnej wody.
A szkoda pościeli, bo deszcz pada.
Okej. O, o, coś tam ponownie łączy. Dobra, ja powiem mamie, że się, że później zadzwonimy. Mamo, ja się później odezwę na spokojnie, dobra?
Dobra, bo dobra, bo to przerywa. Dobra, na razie.
Ciao, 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 ciao.
Oh, let's get fucked up, baby, let your body go. I make your mind go crazy and lose control. So come and move with my body, let it overload. My heartbeat keeps on repeating, about to explode. Just turn the lights off, baby, and let it go. I make your mind go crazy and lose control. So come and move with my body, stay with me for the night. Keeps on repeating, about to explode. Just turn the lights, na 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 na, about to explode. Just turn the light to explode.
Koniki.
Just turn the lights off, baby, and let it go. I make your mind go crazy and lose control. So come and move with my body, stay with me for the night. I just wanna party, losing all control. Oh, let's get fucked up, baby, let your body go. I make your mind go crazy and lose control. So come and move with my body, let it overload. My heartbeat keeps on repeating, about to explode. Just turn the na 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 na, losing all control, like na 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 na, losing all control, like na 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 na, losing all control, like na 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 na, losing all control. Oh, let's get fucked up, baby, let your body go. So come and move with my body, let it overload.
Morgen.
Guten Morgen. Ah, sind wir zu spät, lieber Gott. Ja, oder ihr seid zu schnell. Hi, servus.
Ja, fragen Sie mal kaputt.
Ja, cool, geil. Schon massive Betonplatte, lieber Gott. Geil. Okay, dann gehen wir zum Kapo.
Jo. Andere Seite.
Andere Seite.
Ja.
Wer sagt sowas? Kulturalman? Also, <laughs> der ist da.
Andere Seite.
Hoppala, sorry. Servus.
Servus.
Ja, guten Morgen. Hi. Also ich wollte nur kurz fragen, ob macht ihr was, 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 was Schönes, was wir aufnehmen können oder?
Eigentlich nicht so.
Nicht so, ne?
Weil bis jetzt unter mein Dichtband alles da habe und die erste Schicht.
Aber, aha. Aber äh, Mauern tut ihr äh, morgen mauern.
Erst ab morgen so richtig. Ja, ja.
Okay. Seid ihr in der Früh schon da hier?
Ab sieben.
Okay, geil. Ja, dann würde ich morgen, also Mauern ist interessant.
Ja, ja, ja.
Wie lange braucht, braucht ihr für das eine Garage zu mauern?
Ja, zwei, drei Tage und dann Decke noch, dann wird der Decke betoniert und dann Satika oben noch.
Echt? Geil. Aha, ja, ja. Okay, okay. Diese Woche, also seid ihr dann gut beschäftigt mit Garage.
Ja, ja.
Dann komme ich, stelle ich einfach GoPro und schauen wir.
Ja, ja. Ja, morgen ist besser, weil bis jetzt, da jetzt alles herricht, mal gucken, mein, mein Dichtband unter Einbau und die erste Schicht einmal setzt, da sieht man heute nicht viel, aber morgen, morgen, morgen früh ausbetonieren und dann wird es gemauert, dann sieht man mehr.
Ja. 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 Okay. Ja. Ja. Aber wenn die Wände kommen. Ja. Geil, geil. Ja, dann kommen wir morgen.
Ja, alles klar.
Geil, super. Danke.
Okay.
Bis morgen. Ciao, ciao.
Ja, morgen dann.
Ciao.
Servus.
Tschüss. Morgen betonieren, Alban, morgen.
Morgen, ja.
Ja.
Alles gut.
Ja. Pokaż jeszcze koniki na to. Hallo.